Dlaczego siły niemieckie dowiedziały się, gdzie na leże miał zapaść oddział Hubala? Las przeczesywali żołnierze. Nikt nie zdawał sobie sprawy z tego, co może się stać. Jeden z żołnierzy niemieckich zobaczył jakąś śpiącą postać. Wyobraźcie sobie państwo, że nie wiedział, kto to może być. Podchodził taki niezdecydowany, a kiedy szturchnął, Zemsta wyrwał się błyskawicznie i pobiegł od razu do majora, mówiąc o tym, co się stało. Ale Niemcy też uciekli. W oddziale nastąpił błyskawiczny ruch. Major szybko zaczął wydawać rozkazy. Dla majora jasnym było, że w takiej walce ich szanse są o wiele mniejsze. Zemsta Osowski, który dobiegł do żołnierzy, poinformował majora o tym, co się tam stało. Major wydał proste rozkazy. Sęp, zabieraj swoich, przeskocz nad Pilicę i zabezpiecz nam odwrót. Gdzie jest twój RKM? Panie majorze, osłania nas od drugiej strony. Dobra, zabieraj chłopaków tam. Pozostali niech idą po konie, ja poczekam tu, aby wjechać, aby odeprzeć atak. Oddziały miały się wycofywać. Major czekał cierpliwie. Gdzieś ta ciżba przecież musi być. Obok majora jego wierny luzak, Antoni Kosowski, pseudonim Ryś. Ten obiecał: panie majorze, ja skoczę, zobaczę, co się tam dzieje. Major zgodził się na to. Ryś postanowił iść trochę do przodu. W oddali słychać już było chrzęst butów. Nikt nie zdawał sobie sprawy z tego, że cały 163. Pułk niemiecki tyralierom opasuje las. Oni nie mieli już innej drogi. Ich droga miała się skończyć. Chyba przeczuwał to sam Hubal. Nie cofnął się z pierwszej linii, nie odszedł dalej. Jego walka dziś się kończy. Czy nucił, czy śpiewał?
Wiedział jedno.
Jeśli umrzeć mam za ciebie, jeśli sztandar zwinąć mam,
I czekali,
na każdego przecież
i czekali, obserwując, co się dzieje. Major wiedział, że
srebrny orzeł z mojej czapki
już stąd nie ucieknie.
na urwiskach
Może chciał przyjąć na siebie pierwsze uderzenie.
znajdzie gniazdo. Ty mnie ukryj, moja ziemia.
I nie ukryła go ta ziemia, bo oto rozszalały się niemieckie karabiny. Zaczęli strzelać. Major też odpowiedział ogniem. Zaczęła się walka. Walka, która miała być walką ostatnią. Widząc, co się dzieje, major zaczął krzyczeć do swoich przyjaciół, że to już koniec. Zaczęli wycofywać się do lasu. Zaczęli wycofywać się jak najdalej. Nawet nie zwrócili uwagi, że razem z nimi nie ma już majora. Nie zdawali sobie sprawy z tego, co się stało. I polskie oddziały wycofywały się do lasu. Długo trwały jeszcze walki, długo strzelano po lesie, ale żołnierze Hubala wycofali się. Niektórzy pytali z nich, gdzie major? Ale nikt tego nie wiedział. Major leżał. Ucichło wreszcie wszystko.
W lesie cichły powoli strzały, bowiem nikt na nie już nie odpowiadał. Tak więc żołnierze niemieccy dochodzili do wniosku, że nie ma już z kim walczyć. Na placu pozostały jedynie zwłoki. Zwłoki majora Henryka Dobrzańskiego, który zginął skoszony serią niemieckiego karabinu maszynowego. Być może ta sama seria odebrała życie kapralowi Antoniemu Kosowskiemu, pseudonim Ryś, który pełnił funkcję luzaka i pozostał z nim do końca. W lesie nastąpiła cisza. Tylko żołnierze 651 Pułku Piechoty Wehrmachtu, pułku, który przeprowadził całą operację, bardzo szybko dotarł tam zresztą jeden z patroli. Przypadkowa akcja. Tak, przypadkowa akcja, w której Niemcy osiągnęli to, o co im chodziło od bardzo dawna. Zginął szalony major. Funkcjonariusze Gestapo długo nie mogli uwierzyć, że to jest on. Nastąpił wtedy moment, kiedy uradowani niemieccy żołnierze postanowili zrobić sobie pamiątkowe zdjęcia z majorem Hubalem. To miała być dla nich radość. <laughs> Szalony major, szalony major, który zginął.
Jednego takiego małego mam.
Nie mogli w to uwierzyć. Uśmiechy na twarzach. To zdjęcie przeszło do historii. Ale bardzo szybko funkcjonariusze Gestapo zaczęli podejmować proste decyzje. Ciało majora musi na zawsze zniknąć z tej ziemi. Nigdy na tym miejscu nie może postać żaden krzyż. Ciało majora zostało załadowane najpierw na wóz, potem przewiezione dalej, przeładowane na samochód.